Rozdział 31. Skarby znalezione na okręcie. Nie potrafię opisać tego, co się ze mną działo po powrocie. Z bijącym sercem przypatrywałem się zdobytym skarbom. Brałem jeden po drugim do ręki. Nie mogłem nacieszyć się nimi i uwierzyć, że należą do mnie. Tego samego dnia poprzenosiłem wszystko do jaskini. Okazało się, że mam nowy kłopot. Gdzie mam to ulokować? Gdzie schować? Czy nie lepiej byłoby zanieść rzeczy do koźlej jaskini, by uchronić je przed Karaibami? Ale na co? Czy nie mam śmiercionośnej broni, by ich zmusić do wycofania się? Kolację spożyłem niezwykle uroczyście. Niczym monarcha usiadłem na krześle, byłem otoczony licznym dworem. Na stole dymiła się ugotowana na wędzące grochówka, która wydawała aromatyczny zapach. Na moim ramieniu usiadła papuga, zajadając kawałki cukru, które jej podawałem.